Nie, a co?
No ma dziś pytać.
Za.
Tak.
Dominika będzie pytać.
Dominikę? Zagrożenie. Myślicie, że umie?
No jak ma zagrożenie, to myślę, że powinna.
Nie ma.
Nie ma co powiadać.
Zobaczymy.
Nie no, cwana dziewczyna myślę, że da radę.
Nie umie No, mam nadzieję. Ciężko by było bez niej w przyszłym roku.
Kto by nam ściągi robił?
Adam. Nie, tak.
Cześć, słuchajcie, jak się mogę dostać do szkoły?
A to jest ogólnie tylko wejście, to jest sekretariaty oraz jeszcze sale.
No okej, ale na Schody, wózek.
To jest, no... Mam pomysł, patrz.
Zaraz wrócimy.
Fajnie. Chodź. Marcia? Chodź.
Przepraszam, co pan tu robi?
No pouczyć się chciałem. To jest szkoła.
No tak, ale to nie za późno?
Nie, ja tylko tak wyglądam, a słyszałem, że macie świetną matematykę i rewelacyjny angielski.
Tak, na pewno. Angielski jest świetny.
Ale na pewno?
No oczywiście, że tak.
Różne opinie są podobnie bywają, nie?
A to nie pani słucha opinii, nie. Wow, ojej.
O.
No kładź, kładź.
Co teraz?
No to teraz...
Chyba coś...
To jeszcze jedna para by się przydała.
Co się dzieje?
No ja do szkoły się tak mam dostać dzisiaj.
Tam jest podjazd.
Hej, a co to? Sysunia, ja nie mogę, niebo w gębie!
Ojej, ale ile tu jest szyszek? U nas to jest trochę nieużywane.
No,
to zaraz to załatwię.
Czemu masz nie?
Człowieku, gdzie
Ej, ale idziemy na angielski, bo dzisiaj ma pytać przecież.
Tak, wiemy.
No to idziemy, idziemy.
Ej, dziewczyny, patrzcie, idziemy.
No, gdzie?
No na angielski idziemy, nie? Bo korek, chodź.
Oho. Ale znów mamy problem.
Angielski odpowiadasz.
Mamy problem, co teraz? Znowu drzwi? Teraz powinno wystarczyć.
No ja myślę, że wystarczy.
Bierzemy te?
Najbliżej są, dawaj.
A przepraszam, co tutaj się dzieje?
No ale
Co wy robicie? A do czego wam drzwi? W domu nie macie drzwi?
Nie no,
Nie, no, ale przepraszam, ale ja nie pozwalam. Nie ma.
Ale...
Ale o czym wy do mnie mówicie? Ale o co?
Dzień dobry.
Wiecie co? Ja mam takie podjazdy tam w kanciapie. Pomożecie mi, co?
No dobra.
To przyniesiemy. To chodźcie.
Dobra.
Tak?
Nie, to tak, odkładam.
Tak powinno lecieć, nie? A nie, no tak.
O, widzę, że popełnili pewien błąd przy rozkładaniu tego zjazdu. Pamiętacie zasadę działania równi pochyłej? Jak się siły na równi rozkładają? Naciska na równię, czyli siła działająca prostopadle do powierzchni równi.
A patrz, patrz, jaki pomysł jest.
Tam jest specjalne zdjęcie.
O.
Dobra.
Cisza! Boże, skaranie! Co to za klasa? Tyle lat, tyle lat człowiek pracuje, ci niewdzięcznicy nawet najważniejszego czasownika nie potrafią odmienić.
A jak?
Co jak?
No.
To cały semestr żeśmy nad tym pracowali, to ty się nie pogrążaj. Usiądź normalnie jak człowiek, uczeń w ławce.
No jak siedzę?
Dominika! Dziecko, czy ty sobie zdajesz sprawę, że twoja sytuacja jest tragiczna? Ona nie jest zła, ona jest tragiczna. Do odpowiedzi proszę. Już, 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 szybciutko! Nie mamy całego dnia. Ale umiesz, coś umiesz na pewno, na dopuszczającą. Odmień najważniejszy czasownik w języku Szekspira.
Co?
To be!
A. Że ja.
Że ja, że no, po angielsku ja.
I.
Nie podpowiadać jedynka, Marek, jedynka i znowu. Ty byś miał truje na koniec, gdybyś nie podpowiadał. Czwarta jedynka za podpowiadanie w tym semestrze.
Ale ja nie chciałem.
I pierwsza wstawiona.
No aj.
I.
Ej, dobra, się
N.
Ty się nie pieskiem zajmuj, tylko angielskim.
U. R.
Mhm.
A co potem będzie?
He, she.
Potem będziemy odmieniać czasownik do.
E. Is.
Is, tak?
Is.
No ile jest isów?
We.
To jeszcze angielski.
R. U.
A co ci tam komar ugryzł, że tak ciągle patrzysz tam do tyłu?
Odmienia czasownik do.
No i jeszcze jedno, jeszcze.
A też R.
No też. No siadaj, siadaj, masz to. Boże, co za klasa, za jakie grzechy.
Możemy wyjść wcześniej?
Prosimy.
Czasownik do sobie odmienimy.
Do to będzie pada.
Nie, to jutro, nie!
To jutro, no pani co?
Wieczór, witam cię tu, człowieku. Piłeś do mnie bez przeszkód, luźno po lekku. Teraz spróbuj uruchomić swą wyobraźnię. Gdzie chcesz, możesz podbić, tereny są tu pokaźne. Nie zawsze, a często raźnie we dwoje. Możesz być mały, a mierzysz wysoko jak sekwoje. Życie twoje może mieć sprawę za długi, a zwiedzić więcej miejsc niż Jan Paweł II. Jak mój świat długi i szeroki, tak w nim możesz zrywać boki.
Chciałabym mieć ucznia na wózku, ponieważ na pewno nie chodziłby po klasie, nie wierciłby się być może tak bardzo. A tak mówiąc serio, każdy z nas ma jakieś mocne i słabe strony, każdy z nas ma jakąś niepełnosprawność. Ja nigdy nie nauczyłam się pływać, nigdzie nie nauczyłam się matematyki i to są moje słabe strony. Każdy z nas takie ma.
Chodziłem 7 lat do podstawówki z koleżanką Anią. Jeździ ona na wózku. W zerówce było to bardzo uciążliwe. Nikt z nas nie mógł się przyzwyczaić do tego, że będziemy się opiekowali taką osobą. Jednakże w klasach 1-6 było to już dla nas czystą przyjemnością pomagać jej. Była to bardzo kreatywna, porządna osoba, miała niesamowite pomysły na zorganizowanie czasu. Obecnie Ania chodzi do liceum w Podkowie Leśnej, wygrała olimpiadę z języka polskiego. Bardzo dobrze się uczy i pozdrawiam Anię.
Z pewnością byłoby to inne, ciekawe doświadczenie.
Bo dzięki temu otwieramy się na ludzi z problemami.
Chciałabym być w klasie z osobą niepełnosprawną, ponieważ uważam, że takie osoby są bardzo kreatywne, można się dużo od nich nauczyć. Na pewno mają duży dystans do siebie, dlatego może być zabawnie.
Myślę, że ciekawym doświadczeniem może być obecność osoby niepełnosprawnej w szkole. Fakt, że ktoś porusza się na wózku, nie musi być powodem do rezygnacji z kontaktu z rówieśnikami.
Bardzo fajnie było mi dzisiaj spędzić ten dzień tutaj razem z Wami i troszeczkę poznać Waszych wypowiedzi. Bardzo byłoby miło, gdyby dużo osób, które mają problemy z poruszaniem się, Czy inne problemy jakieś sensytywne, osoby niewidome, osoby głuchonieme mogły uczestniczyć w normalnych zajęciach, chodzić do normalnej szkoły. Wiem, że teraz jest to dosyć trudne i dużo osób jest izolowanych, wykluczonych poza społeczeństwo. Mam nadzieję, że jak ludzie, którzy tutaj są, dorosną, to postarają się o to, aby była dużo łatwiejsza taka droga. W tej chwili troszeczkę problemów jest natury organizacyjnej, jest niechęć ze strony szkół przyjmowania takich osób. Natomiast no, liczę na to, że to się zmieni.